Witam. Dzień dobry. Nie przykładam się do gierek? No co ty? Fajnie nituje? No to fajnie, że się podoba. O to chodzi. Jak się podoba, to git. Nie no, ja nie będę grał, nie będę mu dawał topa. Na Reddita. A podrzucisz link Gearshark do tego Reddita? 20 na W. Na Cho'Gatha gram. Wiecie co, ja nawet nie wiem, co jest dobre w Cho'Gatha. W ogóle Victim to byłby dobry oczywiście Malphite, ale nie będę go brał. Gnara może wziąć? Czy Gnar też nie jest jakiś wybitny? Nie wiem. Mam dużo mele postaci. Set? O stary, nie wiem, co wziąć. Wezmę Rumbla chyba. Dobra, K'Sante. Przetestuję K'Sante. Nie wiem. K'Sante też nie jest dobry w Cho'Gatha jak coś. Też nie jest. Demolish może wezmę Demolish. Albo klasycznego wolę. K'Sante. Dobra, base ma, okej, 8 damage mniej na pasywce. ERK, bonus damage ratio reduced 10, 100%, 50%. I obrażenia nerfią. Na RC. A RW. Nie są jakieś wielkie zmiany. Znaczy no pasywka 8 obrażeń na każdym staczku trochę zrobi finalnie, nie? Tego dużo się sprakuje. A co jest, w ogóle co jest dobre w tego Cho'Gatha? Bo on tak, puszuje wave'a, wraca, puszuje wave'a, wraca, taki trochę jest niezabijalny. Darius, Żabol bezużyteczny. Trundle, dawno nie grałem Trundlem. No mógłbym zagrać. Wydaje mi się, że w Kasantucha jest dobry. Myślę, czy łezkę budować. A temu Cho'Gathowi 10 MS zabierają, ta? To jest chyba największa zmiana. 10 MS to jest bardzo dużo. Champion pool ogromny widzę. U mnie? A wiesz co, nie miałem pomysłu, co wziąć z Cho'Giego. A tak mówię sobie, zagram może właśnie Kasantuchem. Nie jest to jakiś dobry matchup, jak coś. Ale to jest stabilnie, jest w porządku. Irelia. No ale Irelia to w ogóle, widziałeś, żeby Irelia ktoś grał? Stary, tym nikt nie gra. Chyba źle stradowałem tutaj. Ja na pewno źle stradowałem. Nie mogę Weli się z nim bić chyba. No, nie no, to trzeba się dać spuszować. Wydaje mi się, że dopiero po szóstym levelu jest tutaj coś, jakiś potencjał, nie? A to, stary. Co to się k***a dzieje? Damy się mu spuszować. Ja w ogóle od początku powinien dać się mu puszować. Dobra, to na spokojnie. O kurwa, ginę? Wszedłem w to, czajcie, wszedłem w to. Ciężko, ciężko na Cho'Gatha, naprawdę. On chyba cofnął, bo nie miał many, ja też cofnę. Jednak został, to ja też zostanę. Może podejdzie tu ktoś.
Ja ole. Ale dobra, Jax z nim wygra chyba, czy nie? Mogę nie podchodzić, nie? Kurwa, no nie zdążyłem. Nie wiedziałem, że mam pod tower tepować, no. Skąd miałem wiedzieć, gdzie mam uciekać? A dobra, 2 kille są ten Jax, nie? Mówi, że to jest top 3 EUW. Wiesz co, zabrakło mi 3 punkty many na R i bym przeżył tam tego Xina. Ale zabrakło mi te 3 punkty many. Co zrobić? Buty trójki zmontował, no i co zrobić? Idę. Nice roam, no. Teraz dużo się roamuje na mapie, nie? Tymi supportami. Plejcika skubniemy? Nie, nie skubniemy. Ładnie, nie? Recall. To jeden z teamu kazachstańskiego. Gauntleta pierwszego zmontuję, nie wiem, czy dobry pomysł. Nie, kurwa, pod content średnio. Nie, ja nie enjoyuję chyba takich rzeczy za bardzo. Aj. Dobra, ciastko muszę zjeść, żeby but odblokować. O kurde. Za późno to ciastko chyba też zjadłem. Dobra, bez flesza. A Xin użył erkę? Chyba nie. Mamy gauntlet. Dobra, będzie łatwiej. Tam mogłem lepiej zagrać, to jedno Q nie trafione, nie? To było decydujące, to jedno trafione Q. No, no dobra, dobra, mam TP, mam TP, więc spoko. Możemy się tam bić, gdyby trzeba było. Przejmujemy to. Oni muszą cofnąć. Mamy 6 czerwi. Nie 6, 5. Weźmy, weźmy je.
O kurwa. Dobra, pozabijali ich jednak. 7-0 Akali. No i to wiecie, div z mida, nie? To już ciężko się gra przeciwnikom. No. 3 tower shoty. Za dużo przetankowałem. Co ty, Klok, niż te wardziki? Tych czerwi nie wzięliśmy w końcu tyle, ile chcieliśmy, no. Tylko 3. A dobra, to i tak git. Bym smak dzika? Grape. Tu mogą być enemy, nie będę tak grać agresywnie. Nie, powinien się cofnąć. Dobra, żyje. Kayle była top. Oddaję na midzie, nie? Za to, że tak zagrała. Teraz tak, czy ja mogę tu przeżyć na ten dive? Wydaje mi się, że mogę. Ona raczej 800 nie uderzy, nie? No i możemy teraz cofnąć teoretycznie też. Kupię buty trójki czy merce? Trójki, nie? Jakiś mały resist. Ping. Może nie weźmie mi tej wieży. Nie, nie wziął. Zaraz jest tepek na Drake'a. A Cho'Gath nie jest lepszy w Kanadzie późniejszej części gry? Tego nie wiem. Może bym go sproksował? Wiecie co, tak zrobimy. Nie, no nie, nie, tyle. Ja idę na bota. Może mida będę pusznąć? Nie wiem też, bot się niby puszował, ale pchnę to. Tam nie najlepszą merkę dałem. Wydaje mi się, że miałem okienko, żeby go Blawi jakie pytanie zadał. Nie widzę pytania niestety, papusiak, więc nie odpowiem. Może niech powtórzy. Zapomniałem, że mogę z kusę gauntleta ładować. Dobra, zostanę tutaj. Możemy się nawet z nim bić, gdyby chciał.
Nie, takie trade nie ma sensu. Dobra, jest już Xin. Jeżeli tu jest Xin, to znaczy, że oddaje Heralda. No to weźmy go. Weźmy Heralda. Raczej nie zdąży wrócić. Czy nie czyta czatu? Jak miałem 15 lat, to cię oglądałem, czyli 10 lat temu. Każdy na czacie nic nie dobrze, a teraz martwo, co się stało? Skończyłem się. <laughs> Ja już się skończyłem, kolego, z 6 lat temu, jak coś, nie? I tak na ostatkach sił żyję jeszcze. Jakoś łączę koniec z końcem. A jak u ciebie, widzu, po tych 10 latach? Regres, progres? Opowiadaj. Śmiech przez łzy. A mówię, zerkuję go, żeby nie uciekał. Możemy ten towerek wziąć? Czy możemy zrobić Drake'a? Możemy, możemy, zróbmy. To można plus jedynka widzów. Zgadza się, oczywiście, oczywiście. Ale wiecie co, czy ja was chcę, widzowie, karmić kontentem, gdzie kogoś p***limy non-stop? Nie chcę. Ja już chyba wyrosłem z takiego zachowania. Po prostu. Zestarzałem się, k***a, jestem boomerem. Nie czerpię takiej, nie wiem, satysfakcji z zabawy, z obrażenia. Ale też ja się zmieniłem, ksak. Ksak, ksaku 9-4. Ile można jebać ludzi? W końcu się to kiedyś nudzi. Można jeszcze jak? Borek, będzie odcinek na YouTubie, już jest zmontowany, ale chcemy sobie z Michałem obejrzeć go przed publikacją. I też kminimy z Giguchem, żeby robić bardziej eventowe odcinki na YouTube'a, bo taki daily content, w sumie w poprzednim miesiącu było 35 odcinków. Średnio się sprawdza, bo to wiecie, pół godziny odcinek codziennie to jest dużo. Jak tu konkurować z tymi? Jole. Weźmy dżunglę. Kurde, aszka padła. My możemy wziąć tower tutaj?
Niby fajnie Arrowek, nie? Ale tego nikt nie może sfollowować właśnie. I Rakan daje Erkę w czterech, więc... Fajno, nie fajno. Dobra, lecimy, Ja cofam, tepuję. Dobra, idę Atakana zrobić z Jaxem. Bo jak się stoi tutaj w tym Atakanie, to on nie bije. Ej, to jest prawda, on nic nie bije. Tylko teraz bije. Ciekawe, że jak się stoi na mole, to on nic nie bije. Mamy 40 kwiatków, ile dostaniemy po zabiciu? Nawet nie pamiętam, ile to tego jest. 30. 30 Adaptive Force. No w sumie to sporo, nie? Plus ten buff do Drake'ów, 25% więcej z Drake'ów, buffów. Całkiem git. Idę na Drake'a, już tego wave'a nie pchałem, żeby zdążyć tutaj być na smoku. Pnijmy mida i róbmy instant soula. Chodźcie, smoka zrobimy, ja go raszuję. Let her. A myślę, że oddanie tego Drake'a jest naprawdę najlepsze, co możemy zrobić. Znaczy tego towera na topie oddanie. Niby tam mogłem zostać, próbować go bić. No ale to jest soul jednak. Ja się mogę zostać na topie, nie? Albo zostać tego wave'a jeszcze pusznąć i dopiero wrócić na smoka. Ale nic się nie dzieje, to nie ma znaczenia, że ona weźmie. Może ją złapiemy jeszcze? Chociaż ona już dalej nie będzie pchała. Santa Wanikon jest dobry? Już troszkę pograłem Kasanciuszkiem. Jest git. Dlatego tryndę mogłem wziąć sobie nawet K'Sante. Dzisiaj mieliśmy. Jaką yerbę polecam? Smakową na pewno. Kłopoty. No nic, troszkę nam to opóźnić tutaj działanie. Ale dobra, możemy spróbować tutaj na midzie ukąsić. Bo nie mam właśnie, ja teraz powinien mieć sweepera, nie? Tego czerwonego. To dużo więcej daje. Podam warda, pyk. Arrow? W ogóle K'Sante z tym Ocean Soulem, to musi być mocne połączenie. O kurwa. Ale wyczyściła. Permakale. Idę po kawkę, bo widzicie, mało dopaminy. Damy honorek dla Kali, dla Jaxa, dla Aszki. Dobry teamek był. Idziemy nexta.
In audio.